Witam Was bardzo serdecznie. Jakiś czas temu na moim kanale pojawił się odcinek z testowania jedzenia sejmowego. Dzisiaj idziemy o krok dalej, bo będziemy jeść jedzenie z kancelarii premiera.
To rondo.
Zobaczymy, ile to kosztuje, jak to smakuje, no i czym się premier zajada. Napisał do mnie ziomek, nie wiem nawet, kto to jest do końca. On też nie chce się ujawniać, jak przyjdzie z tym jedzeniem, to chce być zablurowany, chce mieć zmodulowany głos. W pełni to rozumiem. To jest jakiś pracownik po prostu kancelarii, który stwierdził, że chętnie wyniesie jedzenie do testu. Zamówiłem całe menu.
Tak jak lubię.
Tak jak lubimy, tak. No i czekamy na naszego jedzeniowego dealera, już pod kancelarią tak naprawdę. Z tego co wiem, tam jest codziennie inne menu. Nawet nie wiem do końca, co jest dzisiaj. Poprosiłem go, żeby wziął wszystko, co się da, plus wszystkie ciasta, jakie się da. Właśnie chyba do mnie dzwoni, tak. A ty, widzu, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to jest odpowiedni moment, żeby to zrobić. Halo? Idziemy. Ua, porządna torba. Dziękujemy ci bardzo. Ja myślę, że tutaj będzie okej chyba.
Składaj to szybko, bo ja już taki głodny.
O jest!
Ja pomogę nawet.
O. Mam tylko nadzieję, że ziomuś zapamiętał, że potrzebujemy sztućce. Paragon już widzę. To jest naprawdę ciężkie. Jak na taką torbę żarcia, to nie wydał wcale dużo. Oczywiście ceny przeanalizujemy sobie podczas konsumpcji. Witam Was bardzo serdecznie. Już tym razem przy naprawdę suto zastawionym stole, jak za te pieniądze. Widziałem paragon. Nie wygląda to jakoś oszałamiająco, ta cena. Nie robi wrażenia negatywnego. Zaczynamy, myślę, po polsku, czyli od zupy. Danie numer jeden. Nie wiem, co to jest. Niespodzianka. Taki jakby krem warzywny chyba, coś takiego. Niestety na paragonie każda pozycja nazywa się usługa gastronomiczna, więc muszę znaleźć to menu, które mi ten ziomal jakiś czas temu wysyłał. To jest na każdy dzień co innego, wiesz, po prostu. Menu jest podzielone na dni. W poniedziałki masz to, we wtorki tamto i tak dalej. Różnorodnie jedzą naprawdę, no i to jest całe dzisiejsze menu. Dzisiaj mamy czwartek. To jest wszystko, co możesz dostać w czwartek. To, co mamy dzisiaj, proszę Państwa, jeśli chodzi o zupę pierwszą, jest to krem z marchwi i pomarańczy. osiem złotych kosztuje taka zupa. Wygląda, no powiedziałbym, restauracyjnie, jest bardzo gęsta, jest sporo tej wkładki tutaj dyniowej, pestek dyni. Jakbym zamówił ją w restauracji za, nie wiem, dwie dychy w jakiejś lepszej powiedzmy, nie byłbym zawiedziony smakiem, to naprawdę smakuje restauracyjnie. Jedyne, co bym tutaj dodał, to może troszeczkę pieprzu albo jakiegoś chili odrobinę, żeby ona bardziej rozgrzewała, bardziej kąsała, tak jak lubię. Czuć tą pomarańczkę, jest cytrusowy posmak, odświeżający taki. Bardzo przyjemna zupa. Jak ja nie lubię kremów, to znaczy nie lubię, no wiadomo, że zjem, ale raczej nie wybieram. No ale jakbym takie coś zamówił jeszcze za osiem złotych, no pyszne. Uważam, że bardzo dobre. Porcja też solidna, no to jest czterysta gieta na pewno. Treściwa zupka, smaczna przede wszystkim i osiem złotych. Póki co mógłbym się tutaj stołować. Zupa numer dwa, czyli proszę Państwa grochóweczka dzisiaj u premiera. Również osiem złotych. Nie jest jakaś gęsta jak na grochówkę. W sumie ostatnią grochówkę to jadłem w tym bistro w Poznaniu, bistro u Grochowej, co po kuchennych rewolucjach byliśmy i próbowaliśmy, bardzo smaczna. Powiem Ci, że mimo, że jest rzadka, znowu to jest bardzo dobra zupa.
Mało jest tych dodatków tutaj akurat. Tamta się wydawała taka bardziej pełna, ten krem z pomarańczy i z marchwi. Tutaj jest trochę bardziej wodniście, jest mało tych ziemniaczków, jest jakiś boczek, ale mała wkładka mięsna i mała wkładka ziemniaczana. Zdecydowanie wybrałbym kremik, no ale tutaj ponownie za osiem złotych mamy naprawdę smaczną zupę. Może tutaj aż tak ta cena nie uderza, że to jest super opłacalne, no bo ta zupa jest dosyć wodnista, ale w smaku jest bardzo smaczna, to jest wszystko fajnie doprawione. Jak na razie idzie tutaj dużo lepiej niż w Sejmie. W Sejmie pamiętasz tą zupę pomidorową, co w końcu nie była pomidorową, tylko była tą...
Mhm. Śmietniczkiem takim.
Ale bardzo fajne jest to, że tutaj ta kiełbaska, która tu była, która już no bardzo malutko, został, został ci okruszek szczerze, ale widziałeś, co ja zjadłem, też okruszek. Mieliśmy po dwa okruszki tutaj w tej zupie. Frankfurterka taka jakby, nie że kiełbasa jakaś taka najtańsza, tylko taka fajna frankfurtereczka wrzucona.
Mhm.
Mało, bo mało, ale czuć, że to jest dobre, że to, że to nie jest jakaś splujka, że to nie jest jakiś zlewek tygodnia. Smaczne. Nie mogę się doczekać drugich dań, stary.
Powiem ci ciekawostkę. Wczoraj wieczorem byłem w pewnej restauracji, to za krem z dyni zapłaciłem trzydzieści złotych.
Ta pomarańczka dużo daje tutaj.
Mhm. Fajne takie delikatne muśnięcie jest tej pomarańczy. Jak najbardziej ten kremik jest do powtórzenia. No przede wszystkim zaskoczyła mnie cena osiem złotych. Naprawdę w barze mlecznym ciężko już jest znaleźć taką cenę zupy. No a tutaj w kancelarii, jak widać, można.
No wiadomo, chyba że w Jagience, mówię to w każdym odcinku chyba, ale mam info, Jagienka jest w remoncie, stary. Jest zamknięta. Nie wiadomo, co to tam będzie dalej.
Powiem wam, że koneser grochówki na pewno by powiedział, że jest tu za mało grochu, bo jest to naprawdę wodnista zupa, ale kurczę, zaskoczyła mnie smakiem, jest naprawdę bardzo dobra.
Właśnie mimo, że jest rzadka, to smaku ma naprawdę bardzo dużo, nie?
Bardzo dużo i takiego mięsnego posmaku i taki właśnie fajny, warzywny. Kurde, jestem w szoku, naprawdę pyszna zupa. I w sumie, tak jak ty wybrałeś ten krem, ja miałbym dylemat.
Wiadomo, tu już wchodzą jakieś osobiste preferencje, ale trzeba przyznać, że i jedna, i druga zupa jest smaczna. Jedną i drugą bym mógł zjeść jutro, pojutrze, wiesz, to zależnie od humoru.
Mhm.
Przechodzimy do dań głównych. Ja tu widzę marcheweczkę z groszkiem, stary.
A ja tu widzę taką też, którą ja lubię, taką juicy, świeżą marcheweczkę.
Mhm, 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 mhm. Ka- karotka, karotka.
Mhm.
Te bardziej okazałe dania, które mają większe pojemniki i są, są, <laughs> wyglądają naprawdę na konkrety, zostawimy sobie na potem. Teraz, proszę Państwa, zapraszam Was na makaron arabiata.
Powiem ci szczerze, że ta porcja naprawdę jest solidna.
Solidna, no. Taki makaronik nie jest już jakiś super tani, powiem Ci. dwadzieścia cztery złote kosztuje, co nadal nie jest dużo. No w restauracji włoskiej nie zapłacisz tyle za makaron.
Mhm.
Bliżej czterech dych raczej. Wjeżdżamy, widzę serek, widzę pomidorki, sporo makaronu, porcja jest ogólnie znowu solidna. To jest taki no, prawilny obiad, prawilny makaron. Makaron niestety bardzo, bardzo rozgotowany. Sklejka.
Widać, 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 widać.
Papa. Tego serka tu na początku mini, mini warstewka, którą ci tu odłożę, żebyś mógł poczuć ten smak z serkiem. Powiem ci, że już po pierwszych dwóch widelcach czuję, że to jest słabizna akurat. Znaczy, ten sosik jest dobry, nawet pokrywa cały ten makaron, powiedzmy, mniej lub bardziej miejscami, ale to już by zamuliło, to są po prostu takie kluchy z pomidorami.
Mhm.
Rozgotowane kluchy z pomidorami.
Czy to przypomina ci takie danie z baru mlecznego?
Nie, ale też nie przypomina mi prawdziwego makaronu we włoskiej restauracji.
Mhm.
Totalnie nie.
Wszystkie inne dania mamy tak naprawdę kuchni polskiej, powiedzmy. No a tutaj mamy taki odstęp właśnie kuchnia włoska.
No tak. Bo to jest tak, bo to jest w tym menu tak, że masz, to nie jest nawet jako danie główne traktowane, tylko to jest, codziennie masz tam szef kuchni poleca. I właśnie zawsze jest jakiś makaron w tym, co on poleca.
Okej.
Dzisiaj jest tak. No jeśli ktoś lubi makaron, nie wiem, jest wege, no bo tutaj mięsa żadnego nie mamy, no to spoko, ale ja mam poczucie, że jem po prostu same węgle. Taki posiłek raczej zapychający kiszkę niż dostarczający jakiejkolwiek, nie wiem, energii bardziej. Tak ja mam takie poczucie zawsze, jak jem makarony bez mięsa.
<laughs> Mięsko musi być.
Mięsko musi być. Tutaj robi się już gorzej, ale porcja jest duża jak za te dwadzieścia cztery złote. Chociaż te dwadzieścia cztery złote to nie jest jeszcze jakiś szok. Nie jest jakieś to super tanie, uważam. Jak na to, co tu dostaliśmy. Jedynie porcja na plus. Ciężko mi tutaj trochę rozwikłać ceny z tego paragonu, bo mam też ceny z, z menu, tutaj z ich strony. Coś tu jest policzone na pewno jako zestaw dnia, bo zestaw dnia kosztuje dwadzieścia dwa złote. Czyli i zupa, i drugie. Trochę tutaj nie ogarniam. No, dziwne, że tak paragon zrobili, no, że nie ma rozpiski. Są też na paragonie takie rzeczy jak artykuł spożywczy. Podejrzewam, że to są pudełka i sztućce. No bo to już jest dwadzieścia trzy procent V A T u. Ogólnie za wszystko, co tutaj mamy, wyszło sto trzydzieści osiem złotych pięćdziesiąt groszy, a artykuły spożywcze, te na dwadzieścia trzy procent V A T u, które są tutaj na paragonie, to jest osiemnaście pięćdziesiąt, czyli sto dwadzieścia złotych wydaliśmy na jedzenie samo tutaj. Makaron według menu na stronie kosztuje dwadzieścia cztery, ale nie mamy pozycji za dwadzieścia cztery na paragonie, mamy za dwadzieścia pozycję albo za dwadzieścia dwa. Dwie pozycje kosztowały po dwie dychy i dwie po dwadzieścia dwa. Mamy dwa mniejsze pudełka, więc sugerujmy się tym chyba, że makaron kosztował dwadzieścia dwa i to mniejsze pudełeczko z marchewką dwadzieścia dwa. Te większe po dwa... Nie, dwadzieścia. Już mi się wszystko pomieszało. Doszliśmy już do tego. Chodzi tutaj o rozmiar pudełek, bo są dwie pozycje po dwadzieścia złotych i dwie po dwadzieścia dwa. Czyli makaronik dwie dyszki.
Czyli taniej niż w menu?
Taniej niż w menu. Przechodzę w takim razie do drugiego dania, za które zapłaciliśmy dwie dyszki. I to już wygląda fajnie. Tu są ziemniaczki, jest marcheweczka, jest jakaś cukinia. Drugie danie na menu kosztuje dwie dychy, zupa osiem. I jak bierzesz zestaw, to cena się nie zmniejsza. dwadzieścia osiem złotych jest. Zestaw dnia jest za dwadzieścia dwa. Nie wiem już, o co chodzi z tymi cenami tutaj za bardzo. Przed nami, proszę Państwa, cukinia nadziewana z ryżem i ziemniakami i marchewką. dwadzieścia dwa złote. Za taką cukinię trzeba tutaj zapłacić. Zaczynamy od ziemniaczków. No powiedziałbym, że super. Po prostu normalne, aksamitne pire ziemniaczane. Bardzo, bardzo dobre. Totalnie zwykłe, ale przyrządzone tak jak trzeba. Marchewecka. To jest to. Jest słodka, ale czuć, że to nie jest taka z paki, taka przesłodzona aż, bo często się zdarza nam takie dostać. To jest taka domowa, po prostu to jest starta marchew. Cukru myślę, że tu jest bardzo mały dodatek, o ile w ogóle jest. Czuć słodycz, ale nie jest przegięta. Czujesz, że jesz naturalną, zdrową surówę po prostu. Nadziewana cukinia, poproszę nóż. Czyli mamy kolejną pozycję dla wegetarian.
Dla wegan już nie, bo jest tu jakiś ser. Jest to z jakimś takim sosikiem lekkim. Trochę jak beszamel, ale jednak za rzadki. Ale jest to coś w rodzaju takiego śmietanowego sosu. Żadnych zastrzeżeń tu nie mam. Ryżyk jest w punkt, nie jest rozgotowany. No jedynie no takie jedzenie trochę papa, no bo jesz i ryż, i ziemniaki, wiesz. My lubimy jeść mięso. O to tutaj chodzi głównie. Ale szczerze, zjadłbym to na luzie. Smakuje mi to. Taki mega lekki obiadek. Wyżej jest tutaj niż w barach mlecznych z poziomem. No jak na razie bym tylko makaron wykluczył, bo on był słaby. Ale reszta dań, czyli to i dwie zupki, uważam, że bardzo, bardzo smaczne. I za rozsądne pieniądze. Szkoda, że do mnie można normalnie sobie wejść i sobie zjeść obiadu, bo bym może czasem przyszedł.
Powiem wam, że w międzyczasie już próbowałem sobie tego makaronu, no i to jest takie w pewnych momentach już mdławe, taka papka właśnie, tak jak mówiłeś, ale jak najbardziej jest to do zjedzenia, to nie jest takie danie, które jest niedobre, tylko po prostu jest takie słabo przyprawione. To jest takie danie, które częściej jadłem, jeśli chodzi o cukinię, to nadziewaną mięsem. Takiej z ryżem to jeszcze chyba nie jadłem. Fajna, bo jest mięciutka, jest naprawdę dobrze tutaj przygotowana. Kolejne danie za rozsądne pieniądze i naprawdę smaczne.
Tym razem pudełko większe, cena się nie zmienia, bo drugie dania są po dwie dychy, oprócz makaronu, który był za dwadzieścia cztery. Bitki stary, z kaszą gryczaną, z sosem cebulowym i z marcheweczką z groszkiem.
To ja może powiem przed tobą, zanim ty coś powiesz.
Wygląda to...
Ja tak średnio kaszę, ale bitki uwielbiam.
Ja właśnie kaszę lubię tylko do takiego sosu. To znaczy, no nie do cebulowego, ale w sumie moja babcia jak robi bitki, to ten sos wygląda identycznie. On ma cebulę, ja to bardziej traktowałem zwykle jak taki, nie wiem, sos własny, sos trochę pieczeniowy.
Mhm.
Ale wygląda to tak jak u mojej babci na chacie. No to danie za dwie dyszki, stary, wygląda już naprawdę potężnie. Tutaj jest dużo wszystkiego. Jak to sosiwo, jestem ciekaw. Okej, czyli okazuje się, że moja babcia całe życie robiła sos cebulowy. Fenomenalny sos, stary. Ma tyle smaku. Bitki są tak delikatne. Spróbuję tej kaszy jeszcze, ale przepyszne to jest. Sos robi taką robotę. Jak ja dawno kaszy gryczanej nie jadłem. Szczerze, ja lubię kaszę gryczaną. Dwie konkretne bitki, sporo sosu, kaszy mega dużo. Marcheweczki też, no w zasadzie pół pojemnika. dwadzieścia złotych za to bym przychodził codziennie. Przepyszne to jest. Wszystko jest idealne tutaj. Chciałbym tak na co dzień móc zjeść za dwie dychy tak coś pysznego, bo to jest danie, no totalnie restauracyjne dla mnie. Pycha. Marcheweczka aksamitna, maślana, słodziutka. A z drugiej strony ten sosik tutaj, który jest bardzo słony, znaczy słony, no ma bardzo dużo smaku, jest intensywny po prostu. Delikatne bitki, do tego kasza taka łagodząca. Mój faworyt jak na razie, pycha. No muala chce mi się powiedzieć, no. No ale wiadomo, no to bez sensu, bo nikt tam nie przyjdzie raczej z was. Ale smak tego dania, porcja, świeżość i... No kurde, pycha, pycha i dwie dychy, pycha. Jeszcze. <laughs> Jakbym tam pracował w kancelarii albo był premierem, czekałbym, aż to danie znowu będzie jakiegoś dnia. Nie mógłbym rano się doczekać. Bym rano myślał, że, że to będzie dzisiaj na obiad u mnie w Sejmie, znaczy u mnie w tym, w kancelarii. Przechodzimy od razu do stripsów z kurczaka, proszę państwa. dwadzieścia złotych również. To wszystko jest takie naprawdę domowe, delikatne. Jestem pod wrażeniem.
Nie umywa się Sejm do kancelarii premiera. Totalnie nie. Z tej stołówki, z której jedliśmy, bez szans. To miażdży Sejm. Mamy tutaj znowu dwie potężne kulki ziemniaczane. Mamy jakiś sosik, chyba czosnkowy. Bardzo, bardzo dobry, lekko słodki. Szczerze? Wszystko tu jest dobre. Makaron tylko wpadka. To jest ta sama marchewa, co tam? No takiej marchewki to bym mógł wiadro zjeść. Na luzie. Bardzo dobra. Stripsów są trzy sztuki. Tak się prezentuje w przekroju strips i w ogóle na nich widać, że są użyte tutaj płatki kukurydziane. To jest znowu taka domowa wersja tego dania. Nie wiem, co powiedzieć. Pyszne. Stripsiki soczyste, bardzo dużo mięsa, nie zamula was panierka. No to nawet widać, że tutaj tej panierki, stary, widzisz to?
Mhm, jest bardzo mało.
Panierki to jest ilość, no minimalna, ona tylko otula, jest taka cienka warstwa. Nie wiem, co bym wybrał, czy te bitki, czy to. Nie chciałbym rezygnować z żadnego tego dania. Dobrze tam jedzą. Śmieszne pieniądze, jak na to, jak to smakuje, jak to jest świeże, jak to jest dobre i ile tego jest, bo porcje są solidne. Przepyszne to jest. Przepyszne to jest, stary. Tu muala znowu bym dał. No pyszne domowe stripsy. Wszystko gra.
Mm.
Spróbuj sosiku.
Bałem się, że to mięso nie będzie takie mięciutkie, ale jest naprawdę znakomite. Nie ma co oszukiwać, to już nam trochę przestygło, a nadal jest to bardzo smaczne. Niesamowite. Pokaż stripsa, to jest coś, co my lubimy. Ten sos czosnkowy, oprócz tego, że kąsa jest naprawdę bardzo intensywny, jest też bardzo dobrze doprawiony. Na pewno chętnie bym chciał tu wrócić na jakiś obiadek, <laughs> tylko jak to zrobić?
Powiem wam, że ciężko mi rozwikłać ceny deserów, bo tak jak wam mówiłem na Paragonie, no ciężko się połapać z tego, co tam jest. Wychodzi na to, że W Z K, sernik i to coś. To jest chyba z jabłkami, tak mi się wydaje. Te ciacha były po osiem złotych, a pączek był za cztery złote. Tak mi wychodzi to z Paragonu. To jest w końcu serniczek taki, jak lubię, czyli krakowski, z lukrem i z rodzynkami, proszę państwa. Tak. Proszę przestać hejtować rodzynki w serniku. Smaczny, dużo, dużo tej masy serowej jest, ale czuć i widać, że on już trochę swoje leżał. I po kolorze, i po tym, że ten lukier już jest taki wsiąknięty miejscami. Zapomnieliśmy wam pokazać, jak wyglądał przed konsumpcją. <laughs> Wygląda w trakcie konsumpcji w następujący sposób.
No już te białe elementy sera zrobiły się takie żółte bardziej.
Jest miejscami taki przyschnięty już, przeleżały, ale nadal jest to dobry, soczysty sernik. Bardzo słodki, tak jak na krakowskiego przystało. Ja uwielbiam akurat ten typ serników. No mi smakuje, kurde, ale osiem złotych uważam, że tutaj akurat tanio nie jest. Myślę, że właśnie tymi cenami deserków sobie nadrabiają trochę. Za osiem złotych, no wydaje mi się, że kupisz za sześć złotych taki kawałek sernika w cukierni. Tak przynajmniej było trzy lata temu. Aczkolwiek jeśli się mylę, to naprostujcie mnie w komentarzu. No ale wydaje mi się, że sześć złotych to jest taka normalna cena za taki kawałek sernika. Dobry, ale czuć, że swoje odleżał. No tutaj z W Z-ką wolałbym jednak, żeby ona była z dzisiaj, bo jest takie bardziej delikatne ciasto. Dobrze sobie jedzą, powiem ci. Naprawdę. Bardzo dobra W Z-ka. Bardzo delikatna, nieprzesłodzona. W tej warstwie tutaj czekoladowej. Nie czuć, że to jest jakieś takie czekoladopodobne coś. Za nią dałbym osiem złotych. Z sernikiem trochę przepłacone, szczególnie, że nie jest pierwszej świeżości, ale W Z-ka jak najbardziej. Nie wiem, co to za cholerstwo, Chyba z jabłkami. Takie ogólnie ciastko, że przechodzi i jakby go nie było, wiesz. Bardzo mięciutkie. Ja nie lubię tych piankowych deserów. Kurde, no nie czuć. Znaczy czujesz pod zębem, że są tu jakieś jabłka, ale nie czuć ich smaku. Aż za delikatne jakieś takie, no. Jałówka. Jakaś dziwna wariacja, powiem ci. Tutaj nie ma żadnego elementu, który trzeba pogryźć w tym cieście. Nie do końca to do mnie trafia. Pierwsza rzecz, którą dzisiaj jemy, która takim sztuczniakiem podejrzewam. Zdecydowanie wuzetka i sernik wygrywają dla mnie. To już trochę za dużo kombinacji mi się wydaje. No to nie jest mój deser. Ja lubię, jak coś, coś muszę jednak pogryźć. Jakim ciacho. No i przechodzimy do króla, no.
Nie będzie na bank lepszy niż nasz.
<laughs> Zobaczymy. cztery złote. Ciasto jest wilgotne, nie jest przesuszone, ciągnie się lekko. To nie są te pączki pokroju Lubaszka, grzybki, wiesz. Czuć, że mamy do czynienia z trochę lepszym produktem niż taka masuwa. Marmeladka wieloowocowa oczywiście. Nie jest to poziom, wiadomo, tych z Woli. I nie jest to poziom Gesslerowej, ale ten kosztuje cztery złote. Czyli tyle tak naprawdę, ile w Lubaszce, ile w grzybkach mniej więcej. A jest lepszy. Bardzo dobry pączek, no nie ma co tutaj świrować. dziewięćdziesięciu dziewięciu procent ludzi, którzy by go dostali, by naprawdę bardzo smakował, myślę.
Najprzyjemniejsze na koniec. Bardzo smaczny. Po tej skorupce delikatnie podejrzewałem, że on będzie taki zleżały, ale rzeczywiście w środku to ciasto się broni i jest jak najbardziej smaczne. Ten sernik już taki wyschnięty jest na tych brzegach.
Ale jak już puści soki, to jest git.
Taki serniczek raczej zapychający, ale jak najbardziej okej. Idealnie wyważona jest ta słodkość moim zdaniem. No i tak naprawdę do ponownego zamówienia. To jest ciasto, które ja najmniej lubię. Tak naprawdę.
Wuzetka?
Chodzi bardziej o te czekoladowe po prostu ciasta. Czarny las i tego typu wszystkie inne wypieki czekoladowe.
Okej.
To nie są moje smaki. Kolejne naprawdę przyzwoite ciasto. Nie czuć w nim chemii. Nie jest jakoś mocno czekoladowe, co dla mnie jest akurat dużym plusem. No i przyzwoita cena.
No ale nawet ten chips smakuje jak normalna czekolada, a nie jak takie tanie, wiecie co. Dobra. To jest twój deserek, nie?
To jest, no, to, to jest mój deserek, to jest mój deserek.
To jest twój deserek.
Ale te jabłka tutaj akurat taką tanizną podjeżdżają. Śmietana bez smaku. Byłoby naprawdę bardzo smaczne, gdyby te jabłka były na przykład dodatkowo przyprawione. Jakiś cynamon, coś tego. Serniczek i ta wuzetka jak najbardziej ok. Pączek też bardzo smaczny. Myślałem, że będzie zleżały, a miło zaskoczył. Naprawdę powiem Ci, że ja się objadłem. Byłem bardzo głodny, bo nie jadłem śniadania i naprawdę uważam, że za sto dwadzieścia złotych idzie nas nakarmić. <laughs>
Podsumowując, bardzo dobre zupy, bardzo dobra cukinia, wyśmienite wręcz bym powiedział stripsy, wyśmienite bitki, ten sos tam po prostu petarda, pyszne, marcheweczka, suróweczki, kurde, wszystko tu jest naprawdę na poziomie i te ciastka na koniec też nie wprowadziły jakiejś dziwnej atmosfery. Tu nie było czego tak naprawdę sobie osładzać deserem, no bo sam start i same dania ogólnie główne, te wytrawne były bardzo dobre, no a desery tylko dopełniły. Czy pączek, czy ten sernik, czy wuzetka, no ta pianka najsłabsza. Powiedziałbym tak ogólnie, że było bardzo, bardzo dobrze, bardzo smacznie i tanio. dwadzieścia złotych za danie główne, osiem za zupę, po osiem deserki. Naprawdę w kancelarii premiera jedzą smacznie, jedzą tanio. Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzu. Zapraszam was oczywiście do subskrypcji tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz, a widzę tutaj, że tego nie robisz.
No to zasubskrybuj ten kanał i będziesz wtedy na bieżąco. Ja to dzisiaj dobrze pojadłem, powiem ci. I naprawdę smacznie, smacznie, smacznie.
Ja też.
Fajnie. Pa.